Najbardziej znanym, wręcz ikonicznym podlaskim zwierzęciem jest bez wątpienia żubr, a jego główne królestwo to majestatyczna i utytułowana Puszcza Białowieska, ostatni w Europie las o charakterze pierwotnym, którego najcenniejszą część chroni dziś Białowieski Park Narodowy, leżący po obu stronach granicy polsko-białoruskiej.
Dlaczego ten właśnie wycinek dawnych europejskich puszcz przetrwał aż do dziś w prawie niezmienionym stanie? Ano dlatego, że co najmniej od czasów bitwy pod Grunwaldem był on chroniony jako teren łowiecki wielkich książąt litewskich, polskich królów, a później carów rosyjskich. Wiecie, że za skłusowanie żubra czy jelenia groziła wtedy kara śmierci?
Aby naprawdę zanurzyć się w puszczańską przyrodę, trzeba tu spędzić co najmniej kilka dni, wstawać o świcie i wychodzić w teren z miejscowym przewodnikiem. Tym, którzy mają mniej czasu, a chcą posmakować puszczy, warto polecić wędrówki w okolicy Białowieży, na przykład szlak Dębów Królewskich i Żebra Żubra. Obowiązkowym punktem programu powinny być rezerwat pokazowy zwierząt z nowoczesnym pawilonem edukacyjnym oraz Muzeum Przyrodniczo-Leśne wraz z parkiem pałacowym przypominającym o carskich czasach.
W tym cudownie odtworzonym pawilonie dawnej carskiej stacji kolejowej Białowieża Pałac znajduje się dzisiaj przestrzeń wystawiennicza, mała kawiarenka, a wokół pawilonu rozciąga się aleja gwiazd puszczańskich i wspaniały ogród przyjazny owadom. A dojechać tu można własnoręcznie napędzaną drezyną. Pompujemy!
Można jechać drezynami, a tym, którzy chcą się zapuścić dalej w las, warto polecić przejażdżkę hajnowską kolejką wąskotorową.
W samej Hajnówce, nazywanej bramą do Puszczy, koniecznie trzeba zajrzeć do prawosławnego Soboru Świętej Trójcy o niezwykłej architekturze i wspaniale dekorowanym wnętrzu.
Hajnówka słynie też z wyśmienitego marcinka, czyli warstwowego ciasta składającego się z cieniutkich placków przełożonych kwaskowatą śmietaną. Mm, ale to dobre.
W północnej części Puszczy Białowieskiej, oprócz szansy napotkania żubrów żyjących na wolności, można także poznać twórczość lokalnych i międzynarodowych artystów i rękodzielników. W czasie wakacji mają miejsce tu spektakle w ramach popularnego Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Wertep. A ciekawe wystawy, między innymi prac plastycznych, obejrzycie w galerii imienia Tamary Sołoniewicz w Narewce. W samym centrum tej miejscowości znajduje się też strefa aktywnego wypoczynku, gdzie można uprawiać turystykę wodną.
Tutejsza stanica kajakowa jest punktem startowym spływów rzeką Narewką. Oprócz tego mamy świeżo usypaną plażę, nowoczesny plac zabaw dla dzieci i siłownię, a także turystyczną bazę noclegową. A dosłownie rzut beretem stąd czekają atrakcje wodne Zalewu Siemianówka.
Rejon Puszczy Białowieskiej to także wsie o charakterystycznej drewnianej zabudowie, pełnej misternych, rzeźbionych zdobień i jaskrawych kolorów. Szczególnie zachwycają barwne drewniane cerkiewki i domy położone w tak zwanej krainie otwartych okiennic.
Białowieski Park Narodowy rozciąga się po obu stronach granicy. I to właśnie tutaj rowerzyści mają wyjątkową okazję, po spełnieniu niezbyt skomplikowanych formalności, aby poznać zarówno białoruską, jak i polską część puszczy, poruszając się transgranicznym szlakiem rowerowym. W Białowieży krzyżują się także inne szlaki rowerowe. Bierze tu swój początek Podlaski Szlak Bociani oraz wschodni szlak rowerowy Green Velo.
Południową część województwa podlaskiego ogranicza rzeka Bug. Jej zakola i meandry były naturalną granicą, nad którą budowano grody i zamki warowne. Dziś z tych wzniesień rozciąga się urokliwa panorama rzeki.
Tak naprawdę to tutaj jesteśmy na tym właściwym historycznym Podlasiu. Czy wiecie, że Drohiczyn to czwarta po Gnieźnie, Krakowie i Warszawie koronacyjna stolica Polski? To tu, na nieistniejącym dziś zamku w trzynastym wieku, na jedynego w dziejach króla Rusi, ukoronowany został książę halicki Daniel Romanowicz.
Drohiczyn aż skrzy się od ważnych zabytków sakralnych. Obiekty pofranciszkańskie, pojezuickie, klasztor benedyktynek, cerkiew świętego Mikołaja. Miasto jest dziś także siedzibą diecezji katolickiej. Poza unikatowym muzeum diecezjalnym znajdziemy tu także drugą twarz Drohiczyna, tą związaną z turystyką wodną.
Muzeum z bogatą ekspozycją historycznych kajaków, symulatorem pływania na kajaku, a także popularne spływy Bugiem. To atrakcje, które wzbogacą Wasz pobyt w Drohiczynie.
Nadbużańskie Podlasie zachwyca widokami z wysokiego brzegu doliny, przenikaniem się kultur wschodu i zachodu oraz historią sięgającą wczesnego średniowiecza. Jest tu także wiele osobliwości przyrodniczych, urokliwe pomnikowe drzewa, murawy kserotermiczne z rzadkimi na tych terenach gatunkami roślin, czy atrakcje geologiczne jak odkrywkowa kopalnia kredy w Mielniku.
Sama nazwa miejscowości pochodzi prawdopodobnie od staroruskiego słowa mieł, czyli kreda. Z wygodnego tarasu widokowego możemy zajrzeć do tej ciągle czynnej kopalni, a z małej ekspozycji dowiedzieć się o historii eksploatacji kredy w Mielniku. Poza tym w Mielniku zachwyca Góra Zamkowa, gdzie między innymi wielki książę litewski Aleksander Jagiellończyk czekał na koronę królewską, romantyczne ruiny kościoła zamkowego oraz dwie cerkwie. W jednej z nich świeżo koronowany król Rusi Daniel modlił się przed cudowną ikoną.
Takich cudownych ikon i wspaniałych cerkwi, w których czczą je prawosławni mieszkańcy tych terenów, jest więcej. Tu znajduje się też najświętsze miejsce wiernych Polskiego Kościoła Prawosławnego, Święta Góra Grabarka, góra tysięcy krzyży pielgrzymich i miejsce przepełnione cudownym spokojem. Koniecznie trzeba tu przyjechać, nawet nie będąc osobą religijną.
Najcenniejsza puszcza w Europie. Święte miejsca ukryte w zieleni pagórków i niebieska wstęga Bugu. Płynąc leniwie tą majestatyczną rzeką, kajakiem, łódką czy na przykład pontonem, doświadczysz nieomalże mistycznych przeżyć. Po stokroć warto tu przyjechać.